Hej, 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 z tej strony keepthebeat. Wczoraj było trochę smutno, tak, bez meczu NBA, ale dzisiaj obejrzymy sobie skrót spotkania numer 5 Cleveland Cavaliers vs Boston Celtics. Cleveland wygrywają 3-1, gramy w Bostonie i od samego początku tego spotkania było niemalże pewne, że Celci nie mają szans. Cleveland w pierwszej kwarcie uruchomili piąty bieg i to nie była tylko i wyłącznie skuteczna, pewna koszykówka, to była zabawa, to była egzekucja. Po pierwszej kwarcie Cleveland prowadzili 43-27 i jest to ich rekord punktowy w playoffach. Nigdy wcześniej Cleveland nie zdobyli 43 punktów w trakcie jednej kwarty. LeBron James już w pierwszej kwarcie był wszędzie. Zdobył 11 punktów, trafiając wszystkie 5 rzutów z gry, dodał do tego 6 asyst, 4 zbiórki, 2 przechwyty oraz 1 blok. Deron Williams zagrał naprawdę świetną zmianę, wychodząc z ławki zdobył 14 punktów i był bardzo ważnym zawodnikiem w rotacji Cleveland w tym spotkaniu. Dla Derona Williamsa to spotkanie zresztą było naprawdę bardzo ważne, ponieważ jeszcze nigdy wcześniej w swojej 12-letniej karierze nie grał o tak wysoką stawkę. Jesteśmy w drugiej połowie i mecz praktycznie jest skończony, ale trzeba dograć jeszcze te dwie kwarty. Crossover! Kyrie Irving crossover na Bradley'u, trójka w twarz i jaki spin move! Gdzie byłeś? Gdzie ty lecisz? Co się dzieje z twoją obroną? Dribbling Irvinga to jest jakaś magia. Mieszam, zacieszam, trójka w twarz po step backu. Papuccino! Przede wszystkim był to jednak bardzo ważny mecz w karierze LeBrona Jamesa. Ponownie zagrał bardzo skuteczny mecz, trafiał na 72%, trójka nie wpada, ale Irving zbiera piłkę w ataku, dogranie do LeBrona Jamesa, bang! Mamy wsad, wejście pod kosz, 27 punktów różnicy. LeBron miał w tym spotkaniu 35 punktów oraz 8 asyst, 8 zbiórek, 3 bloki, ale najważniejsza jest właśnie ta akcja. Tą trójką LeBron James pobił rekord Michaela Jordana w ilości zdobytych punktów podczas etapów playoff. I to jest ważna statystyka, to jest kamień milowy. Gratulacje dla Cleveland, wygrywają 135-102, pokonują Boston Celtics i idą do finałów NBA, gdzie czekają na nich już Golden State Warriors. Nie wyłączajcie jeszcze tego skrótu, ponieważ jak zwykle zresztą mam dla was masę ciekawych wypowiedzi oraz ciekawostek. Zaczynajmy. Przed meczem Tyronn Lue wypowiedział się na temat Celtów, mówiąc, że Boston jest trudniejszym przeciwnikiem do obrony dla Cleveland niż Golden State, ze względu na ich wszechstronność. Mike Brown, tymczasowy trener Warriors, krótko skomentował tę wypowiedź. To jego opinia. To naprawdę urocze. Udało mu się! LeBron James przeskoczył Michaela Jordana na liście zawodników z największą ilością punktów podczas playoff. W dzisiejszym spotkaniu zdobył 35 oczek. Przy okazji wyprzedził Jordana na liście największych kradziejów etapu posezonowego i aktualnie znajduje się na drugim miejscu. Dziś udało mu się przechwycić Z rąk przeciwnika trzykrotnie. Przy okazji pobił też rekord Manu Ginobiliego w ilości trafionych trójek w playoffach i tutaj wskoczył na trzecie miejsce. LeBron trafił dziś 4 trójki na 7 oddanych rzutów. Kyrie Irving jest pierwszym zawodnikiem od czasów Dwighta Howarda z 2009 roku, który w czterech spotkaniach playoff z rzędu zdobywał minimum 20 punktów na skuteczności 60% lub wyższej. Przy okazji Irving rzucił ciekawą wypowiedź wobec rekordów LeBrona. To, co James zrobił dla kultury oraz samej gry w koszykówkę, jest legendarne. Cleveland pobili rekord klubu w ilości punktów zdobytych w jednej kwarcie meczu playoff. 43 oczka w kwarcie numer 1 wyjaśniły, co wydarzy się w dalszej części spotkania. W połowie pobili kolejny własny rekord, zdobywając 75 punktów po dwóch kwartach. Brad Stevens po spotkaniu mimo wszystko zachował twarz, mówiąc: w sumie fajnie, gdy sobie pomyślisz, że za 3 tygodnie otrzymasz pierwszy pick draftu. Trzeba patrzeć na świat przez różowe okulary. Na konferencji pomeczowej zawodnikom Cavs dopisywał bardzo dobry humor. Pomijając już to, że wyglądali tak, jakby mieli właśnie wydać najgorętszy mixtape tego lata, otrzymaliśmy też kilka poważnych wypowiedzi. LeBron James na pytanie o pobiciu rekordu Jordana odpowiednio zaakcentował swoje podejście do koszykówki, mówiąc: zdobywanie punktów nie jest moim celem. Kiedy to J.R. Smith wypalił zza jego pleców, jakby co możesz mi podać. Dla Derona Williamsa to pierwszy awans do finałów NBA. Czekał na ten moment długie 12 lat. Derrick Williams miał wczoraj urodziny. Wszystkiego najlepszego, gratulacje zostania mistrzem konferencji wschodniej. Dokładnie w tym tygodniu, 14 lat temu, magazyn Sporting News wydali egzemplarz, w którym na okładce znajdował się młody LeBron z podpisem: czy LeBron James jest przereklamowany? Minęło 14 lat i co? Czy jest ktoś, kto się jeszcze zastanawia nad sensem tego pytania? To siódmy awans Jamesa do finałów NBA z rzędu. Gratulacje James, jesteś wielki. Oczywiście mówię tutaj o Jamesie Jonesie, który podąża za LeBronem zawsze i wszędzie. Jones w meczu miał nawet swoje własne 5 minut, no bo czy ktoś by go posądzał jeszcze o takie zdolności jak dobitka z wsadem po nietrafionym koszu? Przy okazji zapraszam do zobaczenia najnowszego odcinka Zmienników, bodajże najlepszej serii na moim kanale z gry NBA 2K. To nie jest zwykłe granie w grę. Zmiennicy to coś więcej, sprawdźcie sami. To by było na tyle. Czekamy na finały NBA, będzie gorąco. Golden State i Cleveland spotkają się na szczycie trzeci raz z rzędu. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!